Witam na kolejnym filmiku o wynajmach na miesiące lub na krótsze okresy. Mówimy w okresie między sezonami, czyli do końca czerwca. Oglądamy apartamencik malutki z balkonikiem. Mamy tutaj jedną sypialnię i salon. Klimatyzacja, łazienka z prysznicem. Wszystko do wynajęcia od zaraz. Można sobie umówić, na jaki miesiąc chcemy przyjechać, czy w jakich terminach. Koszt 500 euro plus opłaty. Tu mamy sypialnię dwuosobową. Jeżeli przyjedziemy z dziećmi, to dodatkowo ta wersaleczka rozkłada się na dwie osoby. Spokojnie wszyscy się pomieszczą. Także zapraszam do telefonów. Mieszkanko na plaza Gandia, 200 metrów od morza i numer telefonu 634 802 410 lub na maila pedro68@tlen.pl. Zapraszamy do wynajmu. Bardzo mało Hiszpanów robi takie wynajmy, a my możemy sobie na takie coś pozwolić.